Cześć wszystkim! Dzisiaj zapowiedź nowej serii. Serii poświęconej gotowości Polski na konflikty zbrojne, gotowości Polski na sytuacje kryzysowe. Wielu komentatorów mówi o Polsce jako o państwie teoretycznym czy państwie z kartonu. Ale wojna na Ukrainie pokazała, że w naszym położeniu geopolitycznym nie możemy sobie pozwolić na to, żeby funkcjonować w państwie, w którym strategie są fikcyjne, w którym dokumenty, procedury to jest tylko coś, co zalega na półkach, w którym nie mamy procedur i zarządzamy państwem poprzez gaszenie pożarów. I mam takie poczucie, że to, co się działo po wybuchu wojny na Ukrainie, właśnie tym gaszeniem pożarów było. Oczywiście nie znam się na kwestii zbrojeń, na kwestii szczegółów sprzętowych. Jeśli spojrzymy sobie na to, co się działo po wybuchu wojny na Ukrainie, no to zaczęliśmy bardzo szybko kupować zbrojenia i to niekoniecznie z polskich fabryk, więc niekoniecznie budowaliśmy w ten sposób potencjał własnego przemysłu. A kwestie takie bardziej systemowe związane, nie wiem, z reformą służb, z kwestiami budowy odporności państwa, ze sposobem, w jaki samorząd na przykład radzi sobie w sytuacjach kryzysowych, zostały nieruszone. No, przed wyborami parlamentarnymi w tym roku tak naprawdę odłożono ustawę o ochronie ludności i w tym roku zlikwidowano obronę cywilną. I to wszystko się dzieje w momencie, w którym w U S A mamy ryzyko, że wygra Donald Trump, w którym Ukraina no, nie znajduje się w jakiejś świetnej pozycji, w której wiemy, że trwają ataki na infrastrukturę krytyczną Ukrainy, zresztą na Polską w jakiejś formie poprzez, nie wiem, cyberataki też. A my jesteśmy dosyć mocno nieprzygotowani pod względem państwa. No i leżymy w takim położeniu, że tanie państwo, państwo, które nie działa, państwo, które nie ma procedur, to nie jest coś, co powinniśmy akceptować. Podpisywałem się pod bardzo ciekawym manifestem obrony hybrydowej, który właśnie o tym mówił, że Polska powinna być państwem, które ma zasoby, które ma możliwości organizacyjne do reagowania na kryzysy. I niestety minęły dwa lata od wybuchu wojny i nadal tego nie mamy. I w serii Polska Inaczej właśnie chciałbym porozmawiać o innej Polsce, o Polsce, w której istnieją konsekwentnie budowane systemy, strategie, w której istnieją procedury gotowe do uruchomienia w czasie kryzysu, także o kraju, który uwzględnia zagrożenia związane ze zmianami klimatu w swojej polityce bezpieczeństwa, bo mam takie wrażenie, że świat się dzieli trochę na tych, którzy uważają, że Rosja jest poważnym zagrożeniem i na tych, którzy uważają, na, że e, zmiany klimatyczne są poważnym zagrożeniem. Moim zdaniem oba zagrożenia są poważne. Jeśli jest coś, co łączy oba te tematy, no to jest nim właśnie na przykład obrona cywilna, bo obrona cywilna nie służy tylko odpowiadaniu na e, ataki rakietowe czy też po prostu wojnę, ale służy także odpowiadaniu na klęski związane z ze zmianami klimatycznymi, a wiemy, że na przykład powodzie błyskawiczne to nie jest coś, co będzie się działo w przyszłości, tylko to już się dzieje, a przy jakości planowania przestrzennego, jaki ma, jaką mamy w Polsce, no to w ogóle jesteśmy dosyć mocno zagrożeni wszelkimi zjawiskami naturalnymi, no i powodzie, które się wydarzyły w Polsce, to pokazują. Pytanie brzmi, na ile wyciągnęliśmy wnioski i na ile to, co dzisiaj mamy, wystarcza. A wiemy, że skala zagrożeń z każdym kolejnym rokiem rośnie. No, wszystkie statystyki na temat sytuacji klimatycznej pokazują, że jesteśmy blisko pewnych punktów krytycznych, po których będzie tylko gorzej. Susze, powodzie, tego typu rzeczy. Musimy być na to gotowi. No a z drugiej strony mamy Putina tuż za naszymi granicami, rakiety spadające już nawet nie tylko na Ukrainę, ale na Polskę. Więc warto porozmawiać o tym, że system odporności państwa to jest znacznie szersze zagadnienie niż wojskowość, no bo okej, okay, będziemy mieli wspaniałą trzystutysięczną armię, chociaż z nowym rządem pewnie już mniejszą, ale co zrobi w tym czasie pozostałe trzydzieści kilka milionów Polaków? Czy wy dwa lata po wybuchu wojny wiecie, co w ogóle macie robić w sytuacji kryzysowej? No moim zdaniem nie bardzo. No i teraz przyzwyczailiśmy się do postrzegania bezpieczeństwa przez pryzmat ekscytacji zakupami zbrojeniowymi, samolotami, czołgami, rakietami, ale wojna za naszymi granicami dobitnie pokazuje, że fundamenty odporności państwa tworzy znacznie szerszy system. Zdolność do utrzymania sprawnej logistyki, zdolność do reagowania na przerwy w dostawach prądu, szerzej stabilny system energetyczny. Tu jest duża część dyskusji o tym, jaką rolę w rozproszonym systemie energetycznym może pełnić właśnie różne odnawialne źródła energii. No oczywiście jaką rolę w tym wszystkim pełni energia jądrowa. No i moim zdaniem realną odporność państwa gwarantują systemy, procedury, instytucje, które wykraczają daleko poza domenę działalności wojska i służb. Tak jak pomyślimy sobie o tym, jak P R L się przygotowywał na wojnę nuklearną, no to mamy szkoły tysiąclatki, autobusy, takie głupie rzeczy jak zdolność ewakuacji ludności, na przykład z województwa warmińsko-mazurskiego czy podlaskiego. Znaczy, czym zamierzamy ewakuować ludność, jeśli tam nie ma P K S-ów? Nie? Znaczy, moment, w którym jednocześnie wszyscy się ewakuują i wyjeżdżają swoimi samochodami, my tam jeszcze przerzucamy przez przesmyk suwalski pomoc wojskową, tam nie ma takiej sieci w ogóle logistycznej, tak? Stan infrastruktury kolejowej w Warmińsko-Mazurskim, no to jest coś, co, co jest, co jest naprawdę tragiczne i wywożenie pociągów z baz wojskowych, które się tam znajdują, po jakichś torach kolejowych, na których trzeba cztery razy zmieniać kierunek lokomotywy, no to jest coś, co, co zakrawa po prostu na sabotaż. No i właśnie myślenie o państwie jako czymś szerszym niż tylko wojsku, myślenie o tym, o tych zdolnościach państwa do reagowania, ale na wszystkich płaszczyznach, to jest coś, co chciałbym poruszyć w nowej serii. Właśnie dlatego chciałbym tą debatę rozszerzyć, porozmawiać o tym cywilnym komponencie systemu bezpieczeństwa w sytuacjach kryzysowych. Ja w dwa tysiące czternastym roku, kiedy wybuchła wojna na Ukrainie, zapisałem się do organizacji proobronnej, przeszedłem sporą część cyklu szkoleniowego, chociaż Niecały. Natomiast dzisiaj widzę taką potrzebę, bo mamy już Wojska Obrony Terytorialnej, żeby porozmawiać o tym cywilnym komponencie. No i właśnie dlatego w nowej serii chciałbym porozmawiać o kwestiach związanych z zapewnieniem zwykłym obywatelom możliwości zaspokajania podstawowych potrzeb w sytuacji kryzysowych, czyli także tych czynnikach, które wpływają na utrzymanie wysokiego morale, żebyśmy w momencie, kiedy coś się wydarzy strasznego, żebyśmy nadal w tą Polskę wierzyli, żebyśmy chcieli jej bronić i żebyśmy chcieli e, współpracować. Pokazaliśmy pięknie jako Polacy w czasie kryzysu uchodźczego związanego z Ukrainą, że potrafimy, ale co się stanie, kiedy na przykład zostanie wyłączona, zostanie wyłączony prąd, tak? Nie będzie łączności telefonicznej, znaczy w jaki sposób zamierzamy reagować na kryzysy, kiedy będziemy, kiedy nie będziemy mieli tego wszystkiego, co, nie wiem, grup na Facebooku. To są wszystko rzeczy, które powinniśmy w jakiejś formule mieć przećwiczone, bo to nie jest wcale taki bardzo nierealny scenariusz, znaczy polska energetyka nie jest w jakimś świetnym stanie, nie jest dzisiaj tak trudno w Polsce wywołać blackout. My w tych burzliwych czasach chciałbym zaprosić ekspertów do debaty. Chciałbym zrobić taką burzę mózgów środowisk, które niekoniecznie zawsze się zajmują tylko kwestiami zbrojeń, żeby porozmawiać o tym, jakie są długofalowe priorytety reformy systemu bezpieczeństwa naszego kraju w tym wymiarze cywilnym. Kluczowe pytania, które chciałbym zadać moim rozmówcom, to jest to, czy Polska potrzebuje obrony cywilnej, a jeśli tak, to jakiej, jak ją zorganizować, z jakich przykładów skorzystać, gdzie jest granica pomiędzy obroną terytorialną a obroną cywilną, bo dzisiaj widzimy, że na przykład Wojska Obrony Terytorialnej ćwiczą przywracanie infrastruktury energetycznej. No i pytanie, czy do przywracania infrastruktury energetycznej jest potrzebna umiejętność korzystania z granatników. No i pytanie brzmi, co z tą ustawą, która ma się zajmować obroną cywilną? Czy ta reforma, która miała być procedowana, jest wystarczająca? Co należy zrobić? Druga kwestia to jest właśnie powiązanie kwestii zmian klimatu z kwestiami bezpieczeństwa. Trzecia kwestia, jakie są właśnie wspólne mianowniki pomiędzy reagowaniem na suszę, takie rzeczy jak katastrofa na Odrze, a konfliktami zbrojnymi, czy też zagrożeniami hybrydowymi, bo tutaj także mówimy o kwestiach na przykład związanych z cyberatakami, które przecież miały miejsce w Polsce. Mieliśmy bardzo dużo w ostatnich latach cyberataków i ze strony grup pewnie inspirowanych przez Rosję, ale także ze strony zwykłych przestępców. Jak powinien wyglądać system powszechnego szkolenia ludzi w wypadku sytuacji kryzysowej? No, mamy inne państwo frontowe NATO, dzisiaj Finlandię. No stan bunkrów, stan szkolenia, rezerw w porównaniu z Polską to jest w ogóle nieporównywalne. I pytanie brzmi, czy Polska jako duży kraj potrzebuje takiego dużego zaangażowania obywateli, w oparciu o jakie zasoby można by było jakiś tam system budowania rezerw zbudować. No i jest kwestia także, jak przekonać w ogóle Polaków do osobistego zaangażowania w sprawy państwa, bo, bo to jest du- dużym problemem, że Polacy nie do końca w Polskę wierzą. Tak jak się pojawiły hasła o mm, jakichś ćwiczeniach wojskowych, no to od razu się zaczęły Różne teorie spiskowe na temat tego, że już informatyków wezmą w kamasze i no, pewnie część z tej, pewnie część tej histerii to było podsysane przez ruskie boty, no ale prawda jest taka, że jest wielu Polaków, którzy się przerazili myślą o poborze, no ale z drugiej strony mamy artykuł Konstytucji, który mówi o obowiązku obrony ojczyzny. Czy de-, kolejne pytanie, czy decentralizacja systemu zarządzania kryzysowego sprzyja obronności państwa? To oznacza, że czy samorządy nie powinny mieć jakiejś formy współpracy na przykład z wojskami obrony terytorialnej, czy zajmować się obroną cywilną? To znowu nie jest jakaś fikcja, bo w Szwecji na przykład część kontaktu z wojskami, część takiego jakby odpowiedzialności za to, jak wyglądają struktury bezpieczeństwa, leży w rękach samorządów. No i tu jest pytanie właśnie, co powinniśmy zaimportować ze Szwajcarii, ze krajów skandynawskich i czego nas uczy o odporności państwa wojna na Ukrainie, bo Ukraińcy bardzo szybko na przykład przywracają problemy, przywracają funkcjonowanie systemu energetycznego i chciałbym posłuchać ekspertów w tym obszarze, mieć jakieś pojęcie na temat tego, w którym kierunku powinna pójść ta reforma. To są rzeczy niezbyt popularne, bo trudno się na obronie cywilnej tak łatwo politycznie wypromować, dlatego, dlatego właśnie chciałem ten temat podnieść. No i mam nadzieję, że będziecie oglądać tą serię. Pierwszy odcinek chciałbym poświęcić sytuacji obrony cywilnej w Polsce. Drugi odcinek chciałbym poświęcić kwestii obrony totalnej i obrony terytorialnej. Znaczy Szwecja na przykład ma taki model właśnie obrony, w którym wszyscy obywatele się angażują i mówimy o takim dużym obywatelskim zrywie, to jest wszystko połączone z obroną cywilną. Ja byłem przez wiele lat zwolennikiem tego rozwiązania, nie jestem ekspertem od spraw wojskowości, więc z chęcią wysłucham mądrzejszych od siebie na ten temat. I trzecia kwestia to jest geopolityka zielonej transformacji i kwestia tego, jak zbudować system energetyczny, który z jednej strony jest odporny na zagrożenia o charakterze militarnym, a z drugiej strony jest zielony i też kwestii zielonej energetyki, ale w, także powiązanej z ochroną infrastruktury krytycznej chciałbym porozmawiać. Także mam nadzieję, że zainteresuje Was ta seria. Jest to wyjście trochę poza tematy, którymi do tej pory się zajmowałem, ale ja uważam, że państwo jest systemem naczyń połączonych i no jeśli spojrzymy na historię miast, jeśli spojrzymy na historię urbanistyki, to kształt miast, charakter miast był kształtowany przez kwestie obronne. Tak? To dopiero kiedy przestaliśmy budować mury miejskie, to się uwolniły przestrzenie, ale potem budowaliśmy forty, budowaliśmy wiele innych rzeczy. Do dzisiaj w centrum Londynu mamy ring antyterrorystyczny, a kwestie właśnie obrony terytorialnej, obrony totalnej są bardzo mocno powiązane z tym, jak w ogóle podchodzimy do kwestii wspólnoty także samorządowej. Więc chciałbym trochę poszerzyć wasze, waszą wiedzę na temat kwestii obronności, ale także chciałbym zainteresować osoby zainteresowane bezpieczeństwem pewną inną perspektywą. Dlatego chciałbym porozmawiać o tym cywilnym komponencie bezpieczeństwa przede wszystkim, bo uważam, że to jest obszar, w którym zbyt mało rozmawiamy.
Dzięki wielkie, to była zapowiedź nowej serii, serii, której jeszcze nie wiem, jak ją nazwę. Robocza nazwa to Czy Polska jest gotowa na wojnę, ale oczywiście możemy mówić o mniej dramatycznych tytułach, bo to jest także pytanie o to, czy Polska jest gotowa na kryzys klimatyczny. Odpowiedź, jak to bywa z tego typu nagłówkami, pewnie brzmi nie, ale chciałbym wejść w większe szczegóły. Także mam nadzieję, że będziecie śledzić mój kanał. Zachęcam Was do wspierania mnie na Patronite, też jakby podnosi rangę mojego kanału, pozwala mi docierać do ciekawszych odbiorców. Każdy wasz komentarz, każdy wasz like to też jest szansa na to, żebym mógł zapraszać ludzi, którzy mają więcej do powiedzenia i szansa na to, żeby akceptowali moje zaproszenie, no bo wiadomo, że jeśli ktoś ważny ma przyjść do mojego programu, no to muszą być jacyś odbiorcy, także robię to przede wszystkim z myślą o Was. Dzięki wielkie i trzymajcie się, do zobaczenia.